Że wiesz, kończę koncert i uciekam, zawsze robię zdjęcia, pogadam chwilę, ale jakby staram się zatrzymywać taką granicę, żeby po prostu artysta fan.
Mhm. Mhm. Chociaż też mi się bardzo podoba to sformułowanie, które kiedyś użyłeś, się trochę szyję, więc mogę się pomylić, że ciebie i tych ludzi, którzy są słuchaczami, różni tylko i wyłącznie to, że ty jesteś na scenie, a jeżeli chodzi zejście ze sceny, jesteś takim samym człowiekiem jak inni i że właśnie, żeby też takich ludzi nie wywyższać i nie myśleć, że oni są lepsi, bo to są dokładnie tacy sami ludzie, ale też rozumiem to twoje podejście co do robienia zdjęć i rozmawiania, bo pamiętam historię, jak opowiadałeś w CGM-ie, że kiedy gentleman schodził ze sceny i długo miałeś taką bijatykę myśli, czy podejść, czy nie podejść, ale koniec końców wybrałeś drogę, że...
Gentleman, tak. <laughs> Tak. Zdałem sobie sprawę, jaka to jest radość. I dlatego też nigdy nie uciekałem od tych zdjęć. No, to była fajna lekcja.
No. Ale ty już po pierwszym wyemitowanym odcinku stałeś się osobą publiczną?
Wiesz, pamiętam, że byłem, tak, był jakiś masakryczny boom.
Ja pamiętam, że był boom potężny na ciebie, ale ja jestem ciekaw, jak to z twojej perspektywy wyglądało.
To było tak, że byłem wtedy chyba w Toruniu i pamiętam, że właśnie po emisji, dzień po emisji tego odcinka, akurat nawet w tej samej bluzie szedłem tu i w tych dreadlockach jeszcze swoich, <laughs> to ludzie rozpoznawali i ten początek był taki fajny, wiesz, o kurczę, poznają, ale super.